Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dziesiątego kwietnia, jest godzina trzynasta. Dlatego zapraszam na omówienie sytuacji na czterech najciekawszych moim zdaniem par walutowych, najciekawszych układów, jakie w tej chwili wyklarowały nam się na rynku walutowym. No, tradycyjnie zaczynamy od euro-dolara. Tutaj to jest para dominująca w stosunku do pozostałych crossów. Dlatego zakładając jakąkolwiek analizę, należy ją wpierw, wpierw przełożyć na, na możliwe scenariusze na rynku euro-dolara. No co, to, co w tej chwili jakby widać od razu, to to, że w ujęciu dziennym widzimy, że testujemy tutaj tą linię takiego krzywego R G R-a. W tej chwili widzimy, że tutaj ta linia trendu w tej chwili powstrzymuje przed dalszymi spadkami. Niemniej już poprzedni parę świec przyniosło test tego zakresu. Jednak widać, że też ten popyt poniżej tego, to poniżej zakresu jeden trzydzieści pół jest dość duży, jest dość mocny, także tutaj raczej możemy oczekiwać, iż kolejne godziny przyniosą pewne odreagowanie tutaj w górę. Widzimy, że ostatnia świeca pokazuje również dominację popytu, który nie zdołał przebić tego zakresu. Dlatego też możemy oczekiwać odreagowania gdzieś w kierunku jeden trzydzieści dziewięć. Także tutaj to jest jakby ten scenariusz najbardziej optymistyczny w tej chwili. Możemy oczywiście zakładać, że dzisiaj dzisiejszy ograniczony handel, mniejsza płynność, dopiero jakby część, wiadomo, że część inwestorów przedłużyła sobie święta. W związku z tym te ruchy nie są w tej chwili takie decydujące. Zobaczymy tak naprawdę, jak sprawa zostanie rozwiązana jutro, kiedy powrócą już inwestorzy ze wszystkich rynków i będzie wiadomo, jak, jakie są w tej chwili nastroje na euro, na rynku dolara. Drugą parą, jaką ostatnio tutaj bacznie obserwuję, jest para funt-dolar. I tutaj podobnie, tutaj nawet rzekł, że tutaj widać lepszego R G R-a, bardziej dokładnego, tutaj bardziej z punktu widzenia kanonu analizy technicznej ten R G R wygląda bardziej prawidłowo, mianowicie ewidentna linia szyi, linia szyi, tutaj linia ramion, no nie została jeszcze przetestowana, niemniej zejście tutaj do wsparcia na poziomie jeden pięćdziesiąt osiem piętnaście no wskazuje, że tutaj te nastroje są bardzo złe na rynku. Wiadomo, że oczywiście tutaj to nie są nastroje mm, tyczące się dokładnie funta, tylko funt tak naprawdę replikuje w dużej mierze zachowanie eurodolara, dlatego też ten spadek tutaj raczej nie jest powiązany ze słabością gospodarki yy, brytyjskiej, która nomen omen faktycznie ma miejsce. Raczej chodząc, są ruchy pochodne na eurodolarze. Tutaj raczej zakładałbym, że kolejne godziny z, pozwolą nam zobaczyć test jeden pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt osiem, także raczej to jest pewne odreagowanie, tutaj też zakładał. Tym bardziej, że jednak nie widzimy, żeby to było potwierdzone przez układ wskaźnikowy. Tutaj ewidentny sygnał sprzedaży na stochastiku, generowanie sygnału sprzedaży również na M A C D. I teraz tak naprawdę pytanie wygląda, pytanie, jakie należy postawić jest w tej chwili takie, czy, czy popyt zdoła podbić lekko kurs, niwelując te tutaj te, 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 te wskaźniki, czy być może uda nam się doprowadzić do testu tego zakresu.
Trzecia para to nasza krajowa para euro-złoty. Ci z Państwa, którzy czytają moje poranne komentarze do, dotyczące rynku złotego, doskonale wiedzą, że yy, od pewnego czasu, tak naprawdę już od dwóch, trzech tygodni piszę, że zakres cztery osiemnaście cztery dwadzieścia jest kluczowy dla złotego w perspektywie tego roku tak naprawdę. Jeżeli, jeżeli ten zakres zostanie, pęknie, zostanie przekroczony, to, to możemy spodziewać się ruchu, ruchu nawet w kierunku cztery osiemdziesiąt, cztery czterdzieści, cztery pięćdziesiąt. Także tutaj, tutaj te, ten zakres potężnego wybicia jest dość duży. Trzeba pamiętać, że to, co w tej chwili obserwujemy, no tutaj testujemy, mm, dokładnie testujemy cztery osiemnaście, widzimy, że tutaj podjęliśmy tak naprawdę już pięć prób przebicia tego zakresu. Tak nam widać, że, ten, że ta podaż w tym zakresie jest dość aktywna. Złoty przez długi czas pozostawał stabilny w stosunku do zachowania euro-dolara. Niemniej tutaj widzimy, że te, że te ostatnie wydarzenia, one sprowokowały część kapitału do realizacji tych ryzykownych pozycji. W związku z tym, jeżeli w tej chwili, w tej chwili bardziej aktualnym scenariuszem jest zejście ponowne w kierunku cztery piętnaście i pół. Niemniej zejście do tego zakresu i pozostanie tam, ono nie oddala tego niebezpieczeństwa przekroczenia cztery osiemnaście. Ba, jeżeli, jeżeli kurs złotego pozostanie powyżej linii trendu, to tak naprawdę trzeba powiedzieć, że przebicie cztery osiemnaście to, to jest kwestia najbliższych sesji. Tutaj te sentymenty wokół Europy, jakby regionu Europy Środkowo-Wschodniej zaczynają się pogarszać, również ze sprawą Węgier. Czwartą i ostatnią parą jest para dolar do franka. Tutaj mogą się Państwo zapytać, dlaczego dolar do franka, a nie euro-frank, kiedy tutaj ostatnio mieliśmy takie dość ciekawe wydarzenie, mianowicie przebicie jeden dwadzieścia na euro C H F-ie. A mianowicie dlatego, że wydaje mi się, że para dolar do franka pozwala jakby czerpać nam z ruchów na euro C H F-ie, nie będąc ograniczanym tutaj. To, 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 co ostatnio wspominałem, że zakres zero dziewięćdziesiąt i poniżej tutaj na rynku były mm, swego rodzaju plotki, flowsy, iż to nie był naturalny ruch, że tutaj S N B sprowokował to, ten ruch i tak naprawdę duża, duża część S N, kapitału S N B uczestniczyła w generacji tego impulsu. To widzimy, to jakby bo zostało, zostało to również potwierdzone podejściem tutaj. Widzimy, że zejście pod zero dziewięćdziesiąt spotkało się już z jednoznacznym wybiciem w górę. No w tej chwili to, co poprzednio sugerowałem, że zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa stanowi bardzo, bardzo ciężki opór dla sforsowany dla popytu. Niemniej, tak jak też pisałem poprzednio, to gdyby tutaj wchodziło tylko czynniki ryn-, rynkowe, no to raczej moglibyśmy zakładać, że ten, że ten opór nie zostanie przebity. Niemniej tutaj trzeba jakby dyskontować również to, że S N B jest w arkuszach. Jeżeli mamy bank centralny w arkuszach, tutaj poziomy techniczne nie, no, tracą trochę na znaczeniu, dlatego też jeżeli, jeżeli zobaczymy, to dzisiaj, dzisiaj jest konferencja najprawdopodobniej S N B, Zobaczymy, jaki, jaka będzie wymowa tej konferencji. Jeżeli, jeżeli konferencja, w trakcie konferencji Thomas Jordan wspomni coś na temat obrony kursu i tak kolokwialnie mówiąc pogrozi palcem spekulantom, którzy dopuścili się złożenia tego ostatniego dużego zlecenia, to możemy ruszyć w górę. Możemy ruszyć w górę gdzieś w kierunku zero dziewięćdziesiąt trzy. I tutaj tak naprawdę te komentarze ze strony decydentów S N B, S N B będą kluczowe również dla, również dla rynku U S D C H F. Dziękuję bardzo za uwagę.